Dlaczego masz na sobie tradycyjny strój? Jak tym razem zamierzasz nas zawstydzić? Wujku, wrócę późno. Nie biorę ani samochodu, ani kierowcy. Dokąd się wybierasz? Idę zrobić to, o czym właśnie mówiła mama. Posłuchaj, powiedz nam przynajmniej, co planujesz. Dlaczego, babciu, skoro ty coś przede mną ukrywałaś, ja mogę zrobić to samo. Nie odzywaj się tak do babci. Porozmawiaj chociaż ze mną. Na mnie się chyba nie gniewasz. Ciocia Mona, co za niespodzianka. Nikt nic dziś nie powie. Rośni będzie mówić, a ja posłucham. I jak teraz wyglądamy? Mamo, tak? Dziękuję. Mogę coś powiedzieć? Wyglądasz pięknie w tym sari. Wyglądam jak kwiat z tego ogrodu. A jak ja wyglądam? Może być. Nie dało się założyć niczego bardziej pospolitego niż to. Żartuję, świetnie się oboje prezentujecie, wyglądacie na klasę średnią w każdym calu. Naprawdę? Komplementujesz tak nas, bo twoja dziewczyna się spóźnia. Przyjechała jej ciotka, może to ją zatrzymało. Na pewno jest w drodze. Sprawdzę. Powiedz, czy lubisz tego chłopaka, z którym się spotykasz? Ciociu, żartuję. A czy chociaż trochę podobał ci się ten, z którym chciała cię ożenić matka? Didi mówiła, że pochodzi z szanowanej rodziny. Mam nadzieję, że nie odrzuciłaś go tylko dlatego, że jest bogaty. Nie obchodzi mnie, co chce matka. Jestem pewna, że taki mężczyzna jak Krish nigdy nie uszczęśliwi żadnej kobiety. Rośni, człowiek może być dobry niezależnie od tego, czy jest bogaty czy biedny. Krish miał okazję to udowodnić. Ale po tym, jak go spotkałam, tylko utwierdziłam się w moim przekonaniu. Żaden bogacz nie dba o związki. Myślą tylko o pozycji i statusie, niczym innym.
Powiedz teraz szczerze o tym chłopaku, którego kochasz. Powiedz... Powiesz mi czy nie? Ma na imię Siddharth.